Dzień dobry drodzy Państwo, mamy dzisiaj czwartek, yy, połowa lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jestem tutaj z tyłu na zapleczu yy, naszego Domu Kultury przy ulicy Zdrojowej osiem. Akurat stoję sobie tutaj na wjeździe do leśnictwa. Chciałem zademonstrować Państwu i przypomnieć o temacie nieszczelnego dachu na naszym, na naszym byłym Domu Kultury. Jak wiemy, ten Dom Kultury już nie jest Domem Kultury, z jakichś tam powodów został zlikwidowany. Yy, niestety no niszczeje na naszych oczach i tak naprawdę kręcę ten film, żeby zwrócić się z apelem do władz miasta o zabezpieczenie tego nieszczelnego dachu, przez który w taki dzień jak dzisiaj, taki padający deszcz, penetruje tam te szczeliny i wlewa się przez, przez tą nieszczelną dachówkę, przez strych do, do budynku, a tam, jak wiemy, potrafi nawet ta woda przez stropy prze, prze, przepłynąć i, i pojawiają się jeziora, choćby w centralnej sali tego obiektu. Jeśli chcemy jeszcze w, kiedyś w jakimś, w jakiejś przyszłości spowodować, aby ten Dom Kultury z powrotem tętnił życiem, to na pewno musimy go zabezpieczyć, bo, yy, bo niezabezpieczenie tego spowoduje, że on tylko i wyłącznie traci na wartości, a jednocześnie będzie trudniej go kiedyś z powrotem przywrócić do stanu używalności, tak żeby kiedyś z powrotem Dom Kultury tutaj funkcjonował jak, jak dawniej. Przypomnę jeszcze, że także tutaj hotelik Sudety miał swoje miejsce, yy, stosunkowo całkiem ciekawe pieniążki generował, które pozwalały, które pozwalały, aby Mokis na jakąś część swoich kosztów zarabiał i dzięki temu miasto nie było obciążone tak ogromnymi pieniędzmi z dofinansowania Mokisu, więc, więc sam hotelik także generował na turystach, generował zarobek i dzięki temu, tak jak mówię, nie musieliśmy my składać się na to, żeby utrzymać tą instytucję, która, która teraz jest w jakimś takim zawieszeniu, ponieważ chyba cały czas oczekujemy C O S u i w sumie nikt do końca nie wie, jak to się skończy. W każdym razie, cokolwiek z tym budynkiem się nie wydarzy w przyszłości, uważam, że on powinien wrócić do stanu używalności, powinien być z powrotem dumą naszego miasta. To należy jak najszybciej zabezpieczyć dach w taki sposób, żeby woda się tam nie lała. A proszę mi uwierzyć, że, że tam ta woda naprawdę się zbiera i, i, i zbiera się i niestety no, budynek, który według wyceny rzeczoznawcy jest warty dwa i pół miliona, z każdym dniem Jakby traci na swojej wartości, jednocześnie traci przez to, że niszczeje, a jednocześnie, jak wiemy później, aby dokonać jakichś konsekwentnych remontów, żeby ten budynek wrócił do, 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 takich, do stanu, prawdziwego stanu i był perełką Dusznik jak dawniej, to będzie wymagało większych kosztów. Także jeszcze raz podkreślam, zwracam się z apelem o jak najszybsze zabezpieczenie tego dziurawego dachu, tak, tak żeby ograniczyć, ograniczyć niszczenie tego budynku. Dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.